Witam serdecznie. Ktoś zadał takie pytanie do mojego filmu: na ile godzin wystarczy jeden metr sześcienny gazu? Jak ma Pan ustawioną krzywą grzewczą? Postaram się jakoś odpowiedzieć na to pytanie. A więc zapraszam na film. Zacznijmy od tego, że jest godzina szesnasta jedenaście. Ustawioną mam temperaturę w domu dwadzieścia jeden i pół stopnia. Vaillant pokazuje co pół stopnia, więc w domu mam drugi termometr, który pokazuje w dziesiątych stopnia, a więc utrzymuje mi ten sterownik w domu, ten o, temperaturę około dwudziestu jeden przecinek dziewięć dziesiątych stopnia. Więc jedynym urządzeniem, które steruje pracę kotła gazowego mojego, to jest po prostu tylko ten sterownik pokojowy. Tylko ten. I on załącza i wyłącza kocioł gazowy. Łapie temperaturę, wyłączy kocioł gazowy, spadnie, załączy. I utrzymuje stałą temperaturę w domu. Drugą moją regulacją to są po prostu głowice. Tutaj, gdzie jest sterownik pokojowy i w kuchni, mam zrobione na full, a w pozostałych pokojach mam ustawione tak, aby temperatura była około dwudziestu dwóch stopni. I więc, żeby tutaj po prostu było na maksa, żeby ciepło z tego grzejnika jak najszybciej docierało do tego sterownika pokojowego Senso Home, no i on szybko reaguje. Więc dwa grzejniki są zrobione na full, pozostałe grzejniki są wyregulowane. Zobaczyć, że temperatura w domu jest osiągnięta. Kocioł gazowy nie grzeje, bo po prostu jest osiągnięta temperatura. No i jeszcze możemy też zerknąć, ile to kocioł gazowy dzisiaj pobrał gazu na tą godzinę. Od godziny ósmej to pobrał na pewno około dziesięć kilowatogodzin, czyli gdzieś jeden metr sześcienny gazu pobrał na godzinę szesnastą trzydzieści od godziny ósmej rano, kiedy musiał wyrównać temperaturę po dziesięciu godzinach niegrzania mojego mieszkania. Tak się składa, że ten kocioł gazowy, przed którym tutaj teraz stoję, nie ma sterowania pogodowego ani krzywej grzewczej. E, oczywiście za-, zamontowałem, ale źle to działało. Też tam zrobiłem ustawienia takie jak na instalację grzejnikową. Oczywiście na ogrzewanie podłogowe jest inne, są inne ustawienia. Też od czasu do czasu montuję zero trzy, zero pół ogrzewanie podłogowe, grzejnikowe trochę wyżej.
Ale przy mojej instalacji grzejnikowej z, z kotłem gazowym po prostu to nie zdaje egzaminu, a więc ten kocioł gazowy, przed którym tutaj stoję i który widzicie, nie ma sterowania pogodowego ani krzywej grzewczej. Ma tylko ten sterownik pokojowy i wyregulowaną instalację centralnego ogrzewania. Dlaczego? Dlatego, że mam taką instalację centralnego ogrzewania, instalację grzejnikową, że jeżeli temperatura spadnie do dwóch dziesiątych stopnia, to sterownik w ułamku sekundy załączy kocioł gazowy i, i parę chwil i już ciepło zaczyna docierać do mieszkania. I po prostu kiedy temperatura zostanie wyrównana, to sterownik wyłączy kocioł gazowy. Bardzo to dobrze działa bez sterowania pogodowego i krzywej grzewczej. Więc próbowałem zamontować, zdemontowałem, lepiej działa u mnie bez krzywej grzewczej. Więc jeżeli temperatura mi w domu spadnie, to ja Wam pokażę, jak to po prostu działa. Po prostu działa rewelacyjnie. Bardzo szybko mój system centralnego ogrzewania dopasowuje się do zmieniających się warunków atmosferycznych na dworzu. Czyli jeżeli kończy się noc, a zaczyna się dzień, słonko dociera do okien, przez szyby, promienie słoneczne, w domu jak podnosi się temperatura, to błyskawicznie sterownik włączy kocioł gazowy, instalacja szybko przestaje grzać, więc więcej korzyści odnoszę z centralnego ogrzewania bez sterownika sterowania pogodowego i krzywej grzewczy, krzywej grzewczej, więc zostawiłem tak jak jest, czyli mo-, moje centralne ogrzewanie nie ma sterowania pogodowego ani krzywej grzewczej. Gdybym miał inne centralne ogrzewanie, musiałbym taką krzywą grzewczą zamontować, sterowanie pogodowe, ale przy mojej instalacji centralnego ogrzewania po prostu nie zdaje to egzaminu. Najlepiej to działa po prostu bez krzywej grzewczej i bez sterowania pogodowego. Możecie teraz zobaczyć, że jest cztery stopnie na dworzu. Kocioł gazowy zaczął sobie pomrukiwać na razie na początku, bo już mu tam temperaturka na sterowniku pokojowym jakby zaczęła powoli spadać i on to bardzo dokładnie wyłapuje. Więc mamy szesnasta dwadzieścia cztery. No i proszę zobaczyć, akurat trafiłem, że kocioł gazowy wystartował i znowu grzeje instalację, e, e, moją grzejnikową, moje centralne. A więc mamy szesnastą dwadzieścia cztery. A mamy szesnastą dwadzieścia pięć. Czyli dopiero co się kocioł gazowy załączył.
I dalej jest dwadzieścia jeden przecinek dziewięć dziesiątych stopnia. W trakcie pracy kotła gazowego, żeby utrzymać stałą temperaturę w moim domu, to kocioł gazowy oczywiście częściej się załączy na tą porę roku, kiedy jest jeszcze temperatura dodatnia. No i, ale też robi też odpowiednio długie przerwy, także nie jest tak non-stop. Może to być raz na godzinę, że się załączy, krótko pochodzi. Ale najważniejsze jest to, że w trakcie takiego utrzymywania stałej temperatury w domu, przykładowo dwadzieścia jeden przecinek dziewięć dziesiątych stopnia, to kocioł gazowy nie zużywa chyba nawet jednej dziesiątej metra sześciennego gazu, a więc co godzinę kocioł gazowy, żeby utrzymać mi stałą temperaturę w domu na stałym poziomie, to nie zużywa na ten moment jednej kilowatogodziny gazu na sto metrów kwadratowych, więc bardzo mało zużywa gazu, żeby utrzymywać stałą temperaturę, robi przerwę, nisko temperaturowo pracuje, tak jakby grzał ogrzewanie podłogowe. No i mamy dzięki temu ekonomię, bo nie grzejemy w nocy, w ciągu dnia też pracuje cyklicznie, pracuje niskotemperaturowo, więc dzięki temu, że nie pracuje w trybie ciągłym, dużo oszczędności. A w nocy jak się śpi, to i tak się tego nie czuje, czy spadła temperatura jeden stopień, czy półtora, czy dwa, bo pod kołdrą i tak jest po prostu ciepło. Możecie zobaczyć, jak to po prostu dobrze działa. No i mamy szesnastą trzydzieści. Na dworzu cztery stopnie, tylko na plusie i utrzymuje stałą temperaturę. A więc teraz mam dziesięć minut od tego momentu, kiedy kocioł gazowy się załączył. Było dwadzieścia cztery, jest trzydzieści cztery. No i możecie zobaczyć, jak fajnie sobie chodzi na niskich parametrach grzewczych. Przy instalacji grzejnikowej, można by rzec, grzejniki zimne, a jednak to wszystko dobrze działa. Więc niektórzy mówią, że ogrzewanie grzejnikowe to jest wysokotemperaturowe, u mnie jest niskotemperaturowe. Zaraz się kocioł gazowy wyłączy. No więc kocioł gazowy zakończył swoją pracę, pracował osiemnaście minut, pobrał około jednej dziesiątej metra sześciennego gazu, jedną kilowatogodzinę, zrobił sobie przerwę. No i wahania w domu, przez to, że nie mam sterowania pogodowego, to mniej więcej to są jedna dziesiąta, a czasami dwie dziesiąte, to ciężko zauważyć, żeby były dwie dziesiąte. Najczęściej widzę jedną dziesiątą wahania temperatury, więc uważam, że tutaj nic nie potrzebuję, żadnych dodatkowych urządzeń sterowniczych, więc ten kocioł gazowy po prostu u mnie, e, bardzo dobrze działa, bez sterowania pogodowego, krzywej grzewczej. W innych wypadkach musi być, jak jest inne centralne niż te, które mam ja. A więc jeszcze tylko zobaczymy temperaturkę u mnie w pokoju. A więc możecie zobaczyć, że temperaturka spadła jedną dziesiątą, ale to, co kocioł zagrzał, to zaraz tutaj to ciepło dotrze i znowu się podniesie. Więc chwilę poczekamy. Jest godzina czterdzieści cztery. Ja się oddalę od tego miejsca, z daleka będę obserwował. I już ósemeczka znikła i mamy dwadzieścia jeden dziewięć, czyli już chciała temperatura spadać, ale sterownik i kocioł gazowy robią dobrą robotę, nie pozwalają, żeby były duże wahania temperatury, praktycznie są żadne. A więc mam wszystko jak w szwajcarskim zegarku, działa rewelacyjnie. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę miłego dnia. No i niestety nie mam dobrej wiadomości, nie mam sterowania pogodowego ani krzywej grzewczej, a wszystko i tak działa jak w szwajcarskim zegarku.